Siema, z tej strony Dominik, a w dzisiejszym odcinku opowiem sobie o tym, czy TikTok jest bliski zbanowania w Stanach Zjednoczonych. Zapraszam do oglądania. Prezydent Joe Biden podpisuje ustawę o zakazie TikToka po zatwierdzeniu przez Senat. Wielu użytkowników, w tym w szczególności w Stanach Zjednoczonych, zastanawiają się, co to dla nich oznacza. Amerykańscy urzędnicy od lat ostrzegali przed takim ryzykiem związanym z TikTokiem, ale ograniczały się one głównie do słów, a działania w tej kwestii cały czas były niewielkie. W 2020 roku, gdy ówczesny prezydent Donald Trump próbował zakazać TikToka za pomocą rozporządzenia wykonawczego, a amerykańskie firmy Oracle oraz Walmart zaoferowały się, by go kupić, sądy wtedy zatrzymały przymusową sprzedaż. W tym tygodniu nowe prawo prawdopodobnie da rządowi USA władzę do próby zakazu jednej z najpopularniejszej aplikacji w kraju. Jak podkreśla Washington Post, kluczowe słowo to próba. Tak więc czy TikTok naprawdę zostanie zbanowany? Jeszcze nie. Kongres przyjął w tym tygodniu ustawę, która stanowi ultimatum dla firmy matki TikToka, chińskiego giganta technologicznego ByteDance. Ultimatum to oznacza: sprzedaj firmie spoza Chin w ciągu około roku lub zmierz się z zakazem aplikacji w Stanach Zjednoczonych. Prezydent Biden podpisał ustawę w środę, niemniej jednak TikTok z pewnością będzie kwestionował nowe prawo przed sądem. Eksperci prawa zauważyli, że potencjalny zakaz zgodnie z jego obecnym brzmieniem może naruszyć prawa Amerykanów wynikające z pierwszej poprawki, poprzez zakazanie aplikacji, której używają do swobodnego wyrażania siebie. Eksperci prawni również ostrzegali, że rząd może przekraczać granice konstytucji, kierując się jedynie antypatią do jednej firmy. Poprzednie próby zakazu chińskich aplikacji, w tym TikToka, zatrzymały się na sądach. Dlatego też ewentualny zakaz TikToka w Stanach Zjednoczonych nie nastąpiłby przez wiele miesięcy. Jednakże teraz USA jest najbliżej wyeliminowania aplikacji używanej przez około 170 milionów Amerykanów. Najnowsza wersja ustawy daje TikTokowi 270 dni, około 9 miesięcy, na sprzedaż innej firmie z przepisami umożliwiającymi przedłużenie tego okresu o kolejne 90 dni w przypadku znacznego postępu sprzedaży TikToka. W tym czasie aplikacja prawdopodobnie będzie nadal działać normalnie w Stanach Zjednoczonych. 270-dniowy harmonogram oznacza, że TikTok będzie działał jeszcze długo po listopadowych wyborach prezydenckich. W pierwotnej wersji projektu ustawy w Izbie Reprezentantów termin wynosił tylko 180 dni, co mogłoby spowodować zamknięcie aplikacji miesiąc przed wyborami. Jednak czy TikTok w przypadku sprzedaży może znaleźć nowego właściciela na czas? Szanse na to nie są zbyt duże. Rząd Chin wyraził wcześniej silny sprzeciw wobec przymusowej sprzedaży aplikacji. A zakup TikToka prawdopodobnie kosztowałby dziesiątki miliardów dolarów. Niewielu ludzi lub firm ma takie pieniądze, a firmy, które je posiadają, takie jak Meta czy Google, prawdopodobnie nie będą próbować kupić TikToka, ponieważ według Washington Post regulatorzy antymonopolowi raczej na to nie zezwolą. Co ciekawe, nawet jeśli Chiny zgodzą się na sprzedaż TikToka, prawdopodobnie byłaby to sprzedaż bez dołączonego algorytmu, Ze względu na ustawę kontrolującą eksport, która zabrania sprzedaży wrażliwego chińskiego oprogramowania zagranicznym firmom. Więc najbardziej prawdopodobnym rezultatem będzie próba zakazu TikToka przez rząd. Jednak żeby to się spełniło, sądy muszą uznać, czy zakaz ten nie narusza praw konstytucyjnych Amerykanów. Wielu urzędników rządowych w USA obawia się, że rząd Chin może zmusić TikToka do przekazania danych z amerykańskich smartfonów lub manipulowania treściami wideo widocznymi na TikToku, zgodnie z preferencjami Komunistycznej Partii Chin. Te obawy póki co są głównie hipotetyczne, ponieważ amerykańscy urzędnicy póki co publicznie nie ujawnili dowodów na to, że TikTok jest systematycznie manipulowany przez rząd Chin. Jednak urzędnicy twierdzą, że jedynym pewnym sposobem usunięcia ryzyka dla bezpieczeństwa narodowego jest zmuszenie ByteDance do sprzedania amerykańskiej wersji TikToka właścicielowi spoza Chin lub całkowitego wyeliminowania aplikacji z USA. Z jakich powodów urzędnicy obawiający się TikToka uważają, że ma on wpływ na bezpieczeństwo narodowe USA? Ponieważ aplikacja jest używana przez połowę Amerykanów, więc działa jak narodowy kanał telewizyjny programowany przez TikTok, który może wpływać przykładowo na poglądy Amerykanów, na temat chociażby przyszłych wyborów, czy wojny między Izraelem a Gazą. TikTok odpowiedział na zakaz TikTokiem, opublikowanym przez dyrektora generalnego TikToka, oświadczając, że nie znikną i twierdząc, że fakty i konstytucja są po ich stronie i ponownie zwyciężą. Warto zaznaczyć, że zakazanie TikToka oczywiście nie oznacza tego, że nagle wszyscy Amerykanie, którzy z niego korzystają, przestaną go używać. Dojdzie prawdopodobnie do podobnej sytuacji co w Chinach. Wiele osób w Chinach dostaje dostęp do zagranicznych platform mediów społecznościowych za pomocą usług VPN. I to samo prawdopodobnie będzie miało miejsce w przypadku Amerykanów i TikToka, jeśli zakaz wejdzie w życie. Jakie jest wasze zdanie na temat tej sytuacji? Zachęcam do dyskusji w komentarzach. Nie da się ukryć, że ten film nieco poszerza content mojego kanału. Dajcie znać, czy chcielibyście zobaczyć więcej tego typu materiałów na moim kanale. I to by w tym odcinku było na tyle. Jeżeli Ci się podobało, to bardzo się cieszę. Zapraszam Ciebie również na mojego Instagrama oraz na Discorda, do których link znajdziecie w opisie. Tam najłatwiej się ze mną skontaktować. Zapraszam również na mojego Twitcha, do którego również znajdziecie link w opisie i czekam na kolejne propozycje. Na razie, cześć. Yo!